Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Solo. Słuchajcie, na samym początku, jeszcze przed e, Minecraftem, chciałem wam polecić jeden filmik dzisiaj, e, Miejskich Legend, także e, opowieść jest z Tarnowa dla osób, które lubią takie mroczne, e, paranormalne, przerażające, straszne historie. E, także polecam sobie zobaczyć. Pom- pomagałem troszeczkę przy tym odcinku i mm, myślę, że wyszedł fajnie i opowiada bardzo, bardzo fajną historię e, o Tarnowie, o mrocznych zakątkach Tarnowa. Także warto zobaczyć, link macie w opisie. Filmik trwa trzy minuty, więc niedługo, więc każdy sobie może obejrzeć na, na wieczór, na taki seansik, na rozgrzeweczkę przed Minecraftem, bądź po Minecrafcie. Naprawdę, naprawdę warto zobaczyć, jest ciekawa historia opowiedziana, także koniecznie zobaczcie. Mm, dobra, słuchajcie, czym dzisiaj się zajmiemy? Oczywiście zajmiemy się jeszcze wykończaniem tego mojego tutaj przepięknego Ehm, chyba nie tą paczkę włączyłem, którą miałem włączyć. Y, inna kopia, także zaraz wracam. Okej, dobra, jesteśmy w końcu, odpaliłem dobrą paczuszkę. Ja tych paczek kilka mam, więc czasami gdzieś sobie kliknę i odpalam nie to, co trzeba. No cóż, bywa, zdarza się. Słuchajcie, już sobie przypomniałem, cośmy ostatnio robili. Szukaliśmy oczywiście ropy. Ja spróbuję jeszcze przejść w tamtą stronę. Jeżeli nie zajdziemy, to oczywiście będziemy wykańczać sobie dalej naszą jakże i przepiękną część podziemną, która będzie potrzebna do um, mojej wyrzutni rakietowej, silosa rakietowego, zwał jak zwał. Um, nie przeczytałem, nie przeczytałem sobie komentarzy, szczerze powiedziawszy, pod ostatnim odcinkiem o tym, o tej e, ropie. Z tego, co tam tylko przeczytałem sobie w nie, niektórych miejscach, to naprawdę na szybkiego, ponieważ nie miałem czasu za dużo, a dwa, e, remont bloku, w którym mieszkam obecnie, e, czasami po prostu przyprawia o, o szlak bym nie trafił, e, jak napierdzielają. Wow, chcę tam wejść. E, i, I po prostu nie miałem czasu na to za bardzo. Wiem, że tylko e, Oil Fabricator podobno został usunięty, czy coś takiego. Tak ktoś tam napisał, ale ile w tym prawdy, to nie wiem. Także yy, yy, będę to jeszcze musiał zweryfikować. Brutish Zombie? Czym jest Brutish Zombie? Dobrze, nie British. Nie jestem do końca pewien, czy, czy ja na pewno chcę tu wchodzić. Holy moly shit.
<laughs> O jest. Ja wiedziałem, że oni się od razu tak na mnie rzucą tutaj. O, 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 o. Cwaniak jeden. Co to za koledzy? No. Drinkujemy. No i na dobrą sprawę nic wam tu nie dało. Co ty taki, jakiś taki wielgaśny jesteś? Duży, ale słaby. To ktoś też może powiedzieć. <laughs> Mam dużego kota. <clears throat> Ach, dzień dobry. Dobrze. Dobrze. Światełko. A pijcie sobie, na razie mi to nie przeszkadza, bo i tak mi nie dacie rady. Ej, mały, mały gnojku. Ale to jest kurde tutaj niehumanitarne. Jak można w Minecrafcie małe dzieci zabijać? No widocznie można. Haha! Ty widzieliście? Walczy jak przystało na faceta. Dzień dobry. Ciekawe co tu będzie. Ożeż ty. Powiem wam, że tutaj sobie mogę ładnie expa nabić. Ten napieprza jakąś kurde pewnie nalewkę babuni. O i padł. Czemu nie wypadają z nich diamenty, tylko emeraldy? By ich kurde czyściło z siadłym mlekiem, no. Ale emeraldy sobie wyzbieram. Bo wiecie czemu? Pamiętacie, emeraldy były dosyć... Um, dosyć... Um, no... Miały dużo M C. Więc jak kiedyś przyjdzie mi coś skopiować, to taki emerald naprawdę będzie przewybornym elementem. To się was wykluło. Nic ci to nie da, że będziesz pił.
Chodź, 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 chodź. Dobrze. Mehehehe. Kurde, nawet się nie spodziewałem, że ja tutaj... Yo, chodź tu, ej. Come on. Dobra, będę się tam napieprzać. O, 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 o. Dużo was, dużo was, dużo was. Bez takich, bez takich. Ej, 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 ej. Co pijesz, kurka wodna, pajacu? Ty, ale dobre, bo mi, bo mi nawet tak życie nie spada. Czy kurde, zaraz tutaj napiję to. O, dawaj emeralda, dobra. Światło. O, w skrzynce pochodniej żelazo. Żelazo, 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 żelazo. O, żelazo. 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 Au. Au, jak one to tak od tyłu mnie wzięły. Oj, teraz może być tutaj niebezpiecznie. Holy moly shit. Ja tu zginę teraz! Zginę! A, może jednak nie. Czy jo! O! No, pół ser... Co to? Aha, sludge, sludge bucket. Teraz ważne, żeby mi nic tu nie przylazło, bo muszę się zregenerować. Ale ten mi dał popalić, bo tak kurde do pół serduszka schodzisz i ci to jeden wyjdzie Zbigniew. Zrobi Allah Akbar, хорошо. I, i leżysz, nie, nie, nie pogadasz, nie? Tak w ogóle, słuchajcie, jutro, jutro tak w godzinach popołudniowych dostaniecie paczkę e, z serii z Pawłem, bo odcinek będzie w poniedziałek. Mm, niestety nie zgraliśmy się na nagrywanie. E, troszeczkę nam umsknęło czasu i w ogóle. I, no musicie to zrozumieć, tak to, tak to po prostu e, działa. No, a, ba, ba, ba. Każdy wie o co chodzi. Będzie jutro paczka. E, będzie jutro paczka z Pawłem.
Tak myślę sobie właśnie wziąć ten, e, wezmę sobie. Widzę go, widzę go, wyłania się. Surprise! Dobra. Ten glowstone sobie wezmę. Nie wiem, czy mi się przyda, czy mi się nie przyda, ale przynajmniej będę miał yy, spokojną, rozczochraną, jak, jak, jak po prostu mi się będzie, znaczy jak będzie mi potrzebny, nie? Tak to nie będę musiał zapierdzielać do piekiełka, tylko będę sobie miał, nie? A w ogóle czemu ja kopię tym, a nie tym? O, patrz jak napierdziela. <gasps> O no! A to był kolejny ten. Kolejny y, glowstone'owiec. Idę chyba do góry. Bo tam chyba pajajająk jest. Kurka wodna, żem spadł. A, bo tu jest dziura. Wylazłem. To idziemy jeszcze wyżej. Damy radę. E, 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 co, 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 co was tak tutaj? Nagle czwóreczka. Trójkąciki jakieś? Czwór... Znaczy, czworokąciki? Cie, kurde. Ale już więcej nie chcę. Chodźcie, pajajonku. Holy moly shit. Ty, ale patrzcie. Patrzcie tam. Zbigniew. No sobie mi się tam dostać. Hmm. Cie kurka! Drowning Creeper? Czym jest Drowning Creeper? Hej, creepa! Wow, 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 wow. Taki kurde ninja z przyczają... z przyczajoną twarzą.
Tam coś warkocze. I dostał kilofem przez łeb. I się skończyło. <clears throat> Dzień dobry. Halo? Halo? Tutaj jestem. Halo? Mózg. Nie pod... <gasps> O cię kurde, ale byś mnie tam wrzucił. Jasny gwint. A co, co to jest, kurde, jakieś czary? Jak ty zaraz tutaj szczelę w łepetynę, ty zakalcu jeden. E, hmm. Mózgu powiedziałem, że nie potrzebuję, bo nie potrzebuję mózgu. Nie tym razem. Co mi się żarcie kończy? Mam tylko trzy sztuki tostów. Mm. Nie za dobrze, nie za dobrze. Lop. Dzień dobry. Dobrze. Ale ja muszę iść tutaj do góry. A, za tarada. No chodź tu, mały gnojku. O czym gadacie? Pewnie o tym, jak zaraz zgniecie. Ty, tych nie potrzebuję książek, więc tutaj nawet nie biorę. Mnie interesuje góra tutaj. <laughs> Eee, tyle? No cóż to za oszukistwo jest? Napierdzielaj. Dobrze. No to musi być coś u góry w takim wypadku. Tu musi być coś, nie wiem. Serio? To ja się kuźwa staram, męczę, idę do góry tutaj, a tu się okazuje, że, że nic nie ma. Uła. Ty, a są tu jakieś podziemia? Może, może coś w podziemiach jest? Bo tak patrzę na ten zameczek, niby sobie jest, nie? <coughs> Ale ogólnie dupki nie urywa. Aha, nie ma. Nie, to czekajcie, zobaczę w podłogę.
Cusicku tam jest. Że zejdziemy w ten sposób tutaj. A tam będzie chyba zejście na ten, na... Cię jobał pieseł. Au. Holy shit. Nara! <laughs> Pieprzę was. Tam nic w sumie nie ma. Nic specjalnego. Dobra, wra- wracam. Zastanawiam się, co tutaj jest? A to są kurwa konie. W którym stronku, w, w którą stronku ja mam domecku? W tamtym stronku mam domecku. I to chyba tak troszeczkę daleko. Aha, tam się pewnie mapa nie doładowała. Ale patrzcie, nigdzie kurde nie ma oleju. Raz chyba się... Jesus Christ. Brzmiał jak świnia. E, w tamtą stronę mam domek, ale chyba raz spotkałem... E, o, aura. Chyba raz spotkałem olej właśnie gdzieś pod ziemią. Pamiętacie, jak mnie zalało? To chyba było to. Chociaż i tak sobie będę musiał to jeszcze chyba skonsultować z odpowiednimi osobami. Na czym ja w ogóle stoję. Czy w ogóle stoję, czy leżę. Ale kuźwa, dziura. Wow. Dobra, teraz grunt wrócić do domku. Squidów nie potrzebujemy. W dobrym kierunku, w dobrym kierunku się przemieszczam. Tylko obawiam się, że coś mnie zaatakuje. Jak mnie zaatakuje, to będzie lipa. Ale może nie. Może nie. Liczę na to, że, że bezpiecznie dojdę do domku. W poniedziałek, słuchajcie, w poniedziałek byśmy sobie już zaczęli rozbudowywać e, tamten cały silos rakietowy. Być może już też o maszyny. Przynajmniej taki byłby plan. Huh. No. Tylko tak, do, do niedzieli, czy do, co, do poniedziałku, także przez niedzielę właśnie, będę chciał sobie mm, obczaić jeszcze właśnie tą pakę, czy co z tym, co z tym olejem, nie? Znaczy, dla mnie byłoby wygodniej mieć olej, oil fabrikator, niż kurde gdzieś wyciągać to, to paliwo co kawałeczek.
I tak dalej. To, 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 to tak średnio najeża, powiem wam szczerze. Czym ty jesteś? Armor Creeper? What the fuck is Armor Creeper? Chodź, come on, pokaż się. Armor Creeper. Ja obawiam się tego. Ale chcę zobaczyć, chcę wam pokazać. Dawaj, halo. Dobra, wybucha tylko. I pewnie jest odporniejszy. Nie chciałem się z nim spotkać w wodzie właśnie. Oj, wilkołaczek. No ja wiedziałem, że się będzie akurat zmieniał. Pieprzona glizda morska, no. E, Husiek, ale czemu glizda morska? Nie wiem. Jest w ogóle coś takiego jak glizda morska? Na pewno musi być. Wszystko jest realne. Kosmici też. O, widzę ogrę. Ogrę, ogrę, ogrę. Cie, kurde, widzieliście jak zapierdzielał ten zombiaczek? Dom, osiemset metrów. O ja pierdzielę. Zbyszek? To Zbyszek jeszcze tam jest? O ja cię. Hops. O, ajajaj, nie potrzebuję, kurde, dodatkowej torpedy. Spadaj. Cześć, rudy kocie. Właśnie, ja muszę tego kota ogarnąć w końcu. To kota też zrobiłem w poniedziałek albo we wtorek. Muszę mu zrobić kuwetę, muszę mu zrobić e, miejscówkę na <clears throat> szabu szabu. Eee. Cześć, świnio. Holy crap. Nie, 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 nie. Nawet tamtędy nie idę. Pajająk. Dom, sześćset metrów. Ja pierdzielę. Co, co mnie podkusiło tak daleko budować domek? Nie, co mnie podkusiło tak daleko iść? What the fuck is poisonous? Dlaczego jestem zapoisonowany? Pewnie na coś wlazłem. Albo mnie wąż ukosił. Pieprzona robaczarnia. A! Allah Akbar. Nie zrobił. Dom czterysta metrów. Ja pierdykam. Co tak daleko? Co tak daleko?
Że mnie też podkusiło, cholera jasna. Z... <gasps> O! Z buta iść. Tutaj możemy sobie w końcu... O właśnie. Może jakieś światło. trzysta metrów. Ja pierdzielę, co się tak normalnie ciągnie? No co tak długo? Halo! Zaraz biec nie będę mógł. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze, jest git. Żeby to by tylko boom nie zrobiło. Dobrze. Holy fuck. dwieście metrów. Myślę, że jak wejdę na to wzgórze. O kurwa. Będą mnie gonić. Muszę, ich, muszę ich zabić, muszę ich zabić. Dobra. Dam radę tędy obejrzę, żeby tam nie schodzić na dół. I drzewko. I dół. Przyczajony tygrys. Dobra. Powiem wam, że przechadzka w nocy. Dobrze. Dom, sto siedemdziesiąt metrów. Już jest, już, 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 już. <clears throat> Lada dzień, lada chwila. Lada moment. Ocie, kurka, ocie ty. Nie wiem, czemu chciałem mu powiedzieć bakłażanie, ty. W ogóle lubicie bakłażana? Bo ja nie. Tak się kiedyś zastanawiałem, kto by lubił bakłażany. Nie, tak, bakłażan. Ty, ty bakłażanie jeden. Jest, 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 tererere, fererere. Haha, jestem w domeczku. Zaczepiście. Ty patrzcie, drzewo mi tu wyrosło. Nice. Nice. What the fuck is giant spider? Co mi się taki kurde robaczek. Okej. Powiem wam tak, plus taki, że już dotarłem. Okej. Bang. Bang. No właśnie, już tutaj mamy już podłączenia. Także w przyszłym odcinku się tym zajmiemy. Żeby co nieco wykończyć. A w międzyczasie... <clears throat> Aha, ten kwarcyk mi się tu robi. Oto zajebiście. Zajebczyście. To sobie powrzucam emeraldy, sobie powrzucam żelazo, koło, kwarcyk. Yy, chiseled. Tam będę potrzebował trochę tego. Yy, kwarcyku, ale to, to sobie będziemy wykańczać dopiero w przyszłym odcinku, także mam, myślę, że tak to na spokojnie już zrobimy. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj wystarczy. Mm, nie udało mi się znaleźć mojego oleju, także tutaj, kurczę, liczę na waszą pomoc jeszcze. Kto nie, nie pisał w poprzednim pododcinku, pod, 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 <laughs> się mieszam dzisiaj. Pod ostatnim odcinkiem nie pisał co i jak, to dajcie mi znać jeszcze raz, koniecznie w komentarzu, jak pozyskać ten olej. Ewentualnie będę próbował się jakoś, nie wiem, ogarnąć ten oil fabrikator i nie wiem w końcu, czy on jest dodany, czy on jest usunięty z modu, czy też nie, bo już w końcu jedni mówią tak, drudzy mówią tak, więc muszę to po prostu przysiąść sobie przez weekend i sprawdzić. Tymczasem dzięki za uwagę, oczywiście przypominam o łapce w górę, komentarzu na dole i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, no i pa pa.